Dzień dobry, Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać, a nawet na niektóre odpowiadamy w shortsach. A dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny bardzo ciekawy temat. W odpowiedzi na nasz poprzedni materiał, z którym całkowicie się nie zgadzamy, ponieważ jacyś idioci to pisali. I pewnie jesteśmy to my z przeszłości, w każdym razie ci idioci mieli tupet, aby stwierdzić, że Sony coś tam lepiej sobie radzi niby z nową generacją, a to przecież całkowita bzdura, no bo przecież wiadomo, że Microsoft ma więcej do zaoferowania. Dzięki wam piękne za to, że zebraliśmy się tutaj już w liczbie dziesięć tysięcy widzów na kanale, a wiecie, że często słyszymy, że nie ma szans dobić do dwudziestu tysięcy widzów? Mają rację? Czy komuś mamy potrzymać piwo? Ponadto w dzisiejszych objawionych faktach autentycznych na temat przełomowego monitora masującego oczy w technologii True Blinding od firmy Lost Vision, a dokładniej o monitorze Final Gaming U V trzysta osiemdziesiąt. Jak już wcześniej powiedzieliśmy, na kanale był opublikowany dziwny film przychylający się do P S pięć. Największą przykrość sprawiło nam pojawienie się komentarzy, że jesteśmy niby fanboyami Sony, a to przecież całkowita bzdura. Jako szanujący się twórcy z wielkimi ambicjami nie możemy sobie pozwolić na stronniczość, a zwłaszcza w stronę Sony, ponieważ jak każdy dobrze wie, zachowanie obiektywizmu jest najważniejsze. A nawet tak ważne, jak największe objawienie świata konsol, czyli Xbox Series X, czyli konsola, która naszym zdaniem, która jak wiecie, jest obiektywne, bo każdy, kto kocha Xboxa, wie, że jesteśmy obiektywni w stronę Microsoftu i całkowicie bezinteresowni. W każdym razie Microsoft w aktualnej generacji konsol bardzo wysoko zawiesił poprzeczkę, angażując ogromne środki finansowe oraz ogromną ilość zdolnych inżynierów, aby stworzyć konsolę prawdziwie przełomową. Oczywiście technologicznie obie konsole, czyli Xbox Series X oraz PlayStation pięć, są do siebie zbliżone, jednak wynika to z faktu, że obaj producenci korzystają z tych samych dostawców. A technologie, z którymi będą współpracować obie wersje konsol w najważniejszych częściach, są ogólnodostępnymi, jednak trzeba podkreślić, że Microsoft w dużym stopniu przyczynił się do stworzenia tych najbardziej istotnych. No ale do rzeczy. Skąd nasze stwierdzenie, że Xbox Series X wygrywa aktualną generację konsol? No więc zacznijmy może od faktu, że jest to po prostu najmocniejsza konsola nowej generacji i wszelkie próby podważenia tego faktu za każdym razem są obalane, gdyż po prostu Xbox Series X ma praktycznie wszystkiego więcej względem PlayStation pięć.
Kolejnym argumentem stawianym za konsolą Sony są oczywiście gry ekskluzywne na wyłączność dla tej konsoli. Słabość tego argumentu udowadnia nawet samo Sony, które wycofuje się z ekskluzywności rakiem, przekazując coraz więcej tytułów na platformę P C. Dodatkowo Sony musi zdawać sobie sprawę, że ostatnie zakupy Microsoftu, które to pozbawiły graczy PlayStation szans na najnowsze wysokobudżetowe tytuły Bethesdy, a to dopiero początek, gdyż jeśli Sony będzie stawiało jeszcze bardziej na konfrontację, to Microsoft jest jednak firmą z nieporównywalnie większym budżetem, z możliwościami skutecznej walki z próbami monopolizacji rynku przez konkurencję. Dlatego powtarzamy, że lepiej dla nas konsumentów, jeżeli firmy nam coś ekstra oferują, aniżeli zmuszają nas do siebie poprzez nakładanie sztucznych ograniczeń, które niejako mają odebrać nam wybór i skierować nas na jedyną słuszną drogę według producenta. No i teraz właśnie przechodzimy do tematu oferty, którą możemy otrzymać od obu firm i tutaj po raz kolejny polityka Microsoftu jest dużo bardziej otwarta, ponieważ nawet jeśli chcemy kupić gry w wersjach cyfrowych, to możemy pozwolić sobie na zakup z różnych źródeł, co tworzy niejako naturalną konkurencję oraz daje nam swobodę, a w efekcie tego po prostu niższe ceny. Po raz kolejny w przypadku zakupu gier cyfrowych od Sony jesteśmy skazani na jedyne słuszne źródło, czyli PlayStation Store. Nie ma sensu już mówić o usługach w stylu Game Pass, które tak naprawdę dla Sony są praktycznie nieosiągalne, a ich najnowsze zamiary dotyczące oferowania nam czegoś na kształt usługi Microsoftu wydają się bardziej jak próba sprzedania nam po raz kolejny tego samego, gdyż nie dosyć, że zapowiedziane są pułapy cenowe i dostępowe do usługi, to próżno będzie w niej szukać flagowych, ekskluzywnych gier od Sony, a jeśli wybierzemy najdroższą opcję Sony, pozwoli nam pograć w ich starsze produkcje. Tak, dokładnie, kasują nas po raz kolejny za to samo, mowa oczywiście o niejakim projekcie Spartacus. Ostatnim elementem, który chcielibyśmy poruszyć w przypadku konsol Microsoftu, to rozbudowane usługi chmurowe, w które Microsoft mocno inwestuje, a już w tym momencie pozwalają nam na choćby przetestowanie w przeciągu kilku sekund gier, które chcielibyśmy sobie zainstalować. W przypadku jeśli posiadamy w miarę szybkie i stabilne łącze, granie w chmurze zaczyna stawać się coraz bardziej komfortowe, a ogólne możliwości, jakie niesie ze sobą chmura, tak naprawdę zawierają się w wyobraźni inżynierów, a tej inżynierom akurat nie brakuje, a co do jakości działania gier w chmurze mogą wypowiedzieć się posiadacze konsol Microsoftu oraz usługi Game Pass. Gdyż w tej konfiguracji chmura wydaje się działać najlepiej. Jeśli są tu jacyś posiadacze nowych konsol, to prosimy Was o przetestowanie i zdanie relacji, jak to u Was wygląda. Zdajemy sobie sprawę, tak ostre zestawienie obu konsol może nie spodobać się fanom PlayStation, jednak my jako zatwardziali fanboje Microsoftu nie jesteśmy w stanie myśleć trzeźwo i po prostu obecną generację konsol widzimy, widzimy na zielono. Jeśli jednak nie zgadzacie się z nami, dajcie znać w komentarzu. Chętnie, ale to naprawdę chętnie Będziemy usuwać te nieprzychylne komentarze. Upewnijcie się, że nie jesteście teraz sami, ponieważ przed wami objawione fakty autentyczne i formułkach z reklamy tabletek. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może pozostać tajemnicy. Jeżeli się wydamy, wszystkiego się wyprzemy, udajmy, że was nie znamy i pijemy drinki w Marrakeszu nad Zatorem. Wam pewno nikt w to nie uwierzy, więc chyba najlepiej będzie, jak potraktujecie to jako żart. Technologie wyświetlaczy nieustannie się rozwijają. Pojawiają się coraz to nowsze filtry niebieskiego światła, technologia flicker free zapobiegająca migotaniu obrazu, jednak żadna z tych technologii nie próbuje zapewnić nam prawdziwych doznań i relaksu poprzez masowanie naszych oczu. Inżynierowie z Lost Vision przez wiele lat nie mogli dostrzec rozwiązania, które pozwoliłoby zapewnić graczom czy też widzom niepowtarzalnego doznania relaksacyjnego masażu wizyjnego oczu. Wszystkie nowe odkrycia są dziełem przypadku, również tym razem historia była dosyć prosta, gdyż jeden z inżynierów nie zauważył ogromnego fotela z funkcją masażu, upadając na niego twarzą, doznał oświecenia. Po tym zdarzeniu pozostało już tylko przeniesienie jego doznań na oczy graczy. Zapragnął tego, aby świat poczuł to, co on na własne oczy. Tak rozpoczęły się prace nad stworzeniem specjalnych monitorów z linii Final Gaming i już teraz możemy zamówić w przedsprzedaży pierwszego przedstawiciela tej serii, czyli U V trzysta osiemdziesiąt, ale na czym polega jego wyjątkowość? Monitory Final Gaming wyposażone są w moduł masujący, a do jego stworzenia wykorzystano dodatkowe podświetlenie U V. Producent chwali się tym, że udało im się przekroczyć dziesięciokrotnie normę, dzięki czemu podczas użytkowania monitora użytkownicy mogą poczuć na swoich oczach przyjemne mrowienie, a nawet delikatne pulsowanie skroni, co nawet może nas dosłownie uśpić. Recenzenci, którzy mieli okazję testować najnowszą linię monitorów Final Gaming, nie byli w stanie dostrzec niczego, co mogłoby stanowić wadę tego projektu, a najczęściej powtarzanym komentarzem było to, że wrażenia były wręcz oślepiające. Szykuje się więc nowa forma relaksu, a jak wiadomo, ten jest bardzo pożądany w obecnym galopującym świecie. No i to niestety wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowaliśmy. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem aktualną generację konsol wygrywa Microsoft, czy wygrywa Sony. Która z konsol według Was jest lepsza? Jesteśmy tego mega ciekawi. A jeżeli macie niedosyt po tym materiale, na kanale jest sporo filmów poświęconych właśnie konsolom aktualnej generacji, poprzednich generacji, czy też nawet sprzętów retro. A jeżeli tego Wam jeszcze mało, to również udzielamy się tutaj w tematyce pecetowej, więc jest to na kanale robić. Serdecznie Was zapraszamy. A jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to wbijajcie na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać. Link do kanału macie oczywiście pod filmem, a my co? Aktualnie widzimy się codziennie, oczywiście w shortsach, ale jeżeli macie ochotę na kolejny materiał, to będzie on w najbliższą środę, tak więc do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia, dziki!